Już się nagrywa? Okej. To elo siemano, z tej strony nie Adminek091, ale Kostek! Jego zabawka. Dobrałem się do jego telefonu i teraz nagrywam. A, i oglądam sobie bajeczkę. Patrzcie.
Bardzo przepraszamy, czasami się wymyka.
Tak, to szef Bobas. Aaaa! Ale w ogóle nie interesujcie się tą ręką, która mi porusza ustami. I nie, to w ogóle nie jest fake, to w ogóle nie jest fake. Zobaczycie do opisu, to zobaczycie, że to nie jest fake. Oj, oczko mu wypadło! Ha! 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 A! Nic nie widzę! A!